Replika A S G w cenie broni, M T W billet trzeciej generacji napędzana sprężonym powietrzem, czyli inaczej H P A. Jak daleko strzela takie cudeńko bez ingerencji w bebechy? Jak sami widzicie, nie mieści się w kadrze, a będzie jeszcze dłuższa, bo jest to baza do D M R-ki. Dołożę jeszcze dwudziestocentymetrowy tłumik i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy pięć tysięcy za replikę to nie jest lekka przesada? Sprawdźmy, czy warto. Fabrycznie przyjeżdża z wężykiem w rękojeści, natomiast ja stwierdziłam, że dokupię sobie kolbubutlę o pojemności zero przecinek dwa litra. Powinna starczyć na około sześćset strzałów. Moja wersja jest cięta w C N C, natomiast forged jest kuty. Różnica polega na tym, że moja jest lepiej spasowana, natomiast ta mimo luzów jest bardziej odporna na uszkodzenia mechaniczne. I do tego jest jeszcze droższa. Dodatkowo różnica w samym napędzaniu. Ja mam kolbobutlę, natomiast tutaj jest zastosowana butla klasyczna na wężyku. Jak sami widzicie, gabarytowo jest tego znacznie więcej, w związku z tym to będzie dla mnie bardziej poręczne. Z czymś takim nie miałam jeszcze do czynienia. Mamy tutaj niby klasyczną lunetę, jednak system przybliżania jest zupełnie inaczej rozwiązany. Mamy suwnicę, dzięki której możemy sobie bardzo płynnie regulować przybliżenie. Bardzo fajna rzecz. Wracamy do wersji billet. Jakie są wady i jakie są zalety? Pierwsza wada. Jak tylko wyciągnęłam ją z pudełka, moim oczom ukazały się ślady korozji na tłumiku płomienia, a także na selektorze ognia. Bo według danych producenta mamy tutaj specjalną antykorozyjną powłokę. Dlaczego w ogóle zdecydowałam się na H P A? Przede wszystkim denerwowało mnie ładowanie baterii, a także zmiana sprężyny w momencie, gdy chciałam sobie zredukować bądź zwiększyć tą moc. Ale najlepsze jest to, że tutaj i tak w dalszym ciągu potrzebujemy baterii. Wkłada się ją do rękojeści i patrzcie, jaki pimpuś. Dodam, że pięć tysięcy to jest kwota, którą musicie zapłacić za samą replikę. W momencie, gdy macie tą wersję, którą mam ja, czyli z kolbubutlą, dokupujemy jeszcze reduktor, no i oczywiście samą kolbubutlę, co daje nam kolejny tysiaczek. Co jest mega fajną rzeczą, moc regulujemy w reduktorze za pomocą imbusa. Przetestujemy sobie dzisiaj na kulkach zero czterdzieści osiem mocy dwa i pół joule i będziemy to weryfikować też na chrono. I teraz mała ciekawostka, słyszeliście przed chwilą, jak strzela replika bez tłumika, ale za moment założymy sobie tłumik i zobaczycie, jaka będzie petarda. Słuchajcie tego. W lesie jesteście praktycznie nie do wykrycia. A teraz to, co najważniejsze, sprawdzimy sobie, jak taka replika prosto z pudełka strzela. W pierwszej kolejności będziemy strzelać na odległość sześćdziesięciu metrów.
Pierwszy test sześćdziesiąt metrów i powiem Wam, że jestem mega w szoku, bo mam kilka replik stuningowanych i żadna nie miała takich osiągów, nawet po grubym tuningu. Także tutaj fajnie, wszystko celnie w obiekt human size. Skoro sześćdziesiąt metrów poszło tak dobrze, bierzemy się za coś trudniejszego, czyli siedemdziesiąt metrów. I ja będę celem. Mam kurtkę, bo boję się, że może boleć, także sprawdzamy. A! Ale boli! siedemdziesiąt metrów zaliczone, no to lecimy na grubo osiemdziesiąt metrów. To jest kosmos. Na stoku? Masakra. Ała! O mega, nie, już nie chcę być celem. Hmm. Jest! Ała! Zadziały się mega dziwne rzeczy, bowiem strzelaliśmy najpierw na sześćdziesiąt metrów i byliśmy sceptyczni, ale później okazało się, że dobiliśmy aż do dziewięćdziesięciu i w dalszym ciągu dostawałam. Co najlepsze, niejednokrotnie, jak sami wiecie, byłam celem i tak nie bolało, a tutaj czterdziestki ósemki, e, boję się, że będę miała siniaki. I to nawet z dziewięćdziesięciu metrów. Nie powiem, że tutaj jest idealne skupienie, takie wiecie, human size nawet na tych dziewięćdziesięciu, ale myślę, że jeżeli wprowadzimy troszeczkę modyfikacji, będą to naprawdę mega wyniki. Podsumowując, jeżeli chodzi o plusy, bardzo dobre osiągi w stoku. Nie wiem, czy warte aż pięć tysięcy złotych, ba sześć tysięcy, ale naprawdę zadowalające. Natomiast jeżeli chodzi o minusy, tak jak wspomniałam, e, elementy korozji, no i przede wszystkim to, co mnie rzeczywiście troszeczkę rusza, brak regulowanej kolby. Kolbę bowiem możecie sobie regulować tylko i wyłącznie osadzając ją w odpowiednim miejscu na butli, ale macie opcję tylko i wyłącznie dalej. Bliżej, no już Was ogranicza. Także to jest chyba taki największy minus. Ale czy on jest taki znaczący? Nie wiem. Dajcie znać, czy sami byście wydali tyle pieniędzy na replikę airsoftową. Zostało mi jeszcze tak pi razy drzwi około tysiąca złotych na możliwości inwestycji w nią, także zobaczymy, co będzie i na pewno zrobię z tego update. A teraz bierzemy się za wyniki konkursu z poprzedniego odcinka. W poprzednim odcinku mieliśmy konkurs, w którym mogliście wygrać mechanixy. Żeby to zrobić, trzeba było odpowiedzieć w komentarzu na pytanie, na ile części został rozebrany kałach. Robimy sobie zatem losowanie. Mamy już wklejony link. Bierzemy sobie tak, duplikaty również. No i mamy pan Smok... Jezu, nazywajcie się normalnie. Smokusek. Wydaje mi się, że rozebrany został na siedem elementów. Elegancko. Masz dokładnie tydzień czasu na to, żeby się do nas zgłosić. E-mail jest podany w opisie i gratulacje. Natomiast w drugim konkursie mieliście możliwość wygrania zestawu do czyszczenia broni od Rifle C X. Zasady były takie, że trzeba było udostępnić ten filmik na Facebooku. Udostępnienie musiało być publiczne i to była jedyna elementarna zasada. Mamy tutaj zestaw osób, które rzeczywiście spełniły te warunki. No i bierzemy się za losowanie.
No i pan Piotr Czerkawski. Mam nadzieję, że ogląda pan też filmy właśnie na naszym YouTubie, także gratulujemy. Ma pan dokładnie tydzień czasu na to, żeby się zgłosić po odbiór nagrody. No i co? Gratulacje!